Jak widać, tutaj belki kaleńcowe już mamy zamontowane. Tutaj jest wyraźnie o mniejszym przekroju niż ta, którą zaraz pokażę, dlatego że tutaj jeszcze będzie dodatkowa konstrukcja wsporcza. Mianowicie na antresoli będzie wydzielona tylko nieduża część i będą słupy po bokach wspierające krokwie o belki stropowe. Dlatego nie potrzebowaliśmy projektować tutaj takiego dużego przekroju belki. Natomiast w części frontowej, jak mogą Państwo zobaczyć, tam gdzie kolega montuje teraz, skręca razem belki, mamy belkę z drewna klejonego o wyraźnie większym przekroju, ponieważ na tamtej części mamy otwarty sufit. Także jak widać po tym projekcie, nawet na niedużym domu da się zastosować pewne triki, że tak powiem, zwiększające wizualnie objętość i nadające uroku całemu projektowi. Także z każdego metra kwadratowego wyciskamy maksimum przestrzeni użytkowej, komfortu życia. To jest ważne, tym bardziej jak Państwo zobaczą z tyłu jest piękna ściana lasu. Jesteśmy niedaleko Kruszyny, zaraz są pola, tutaj latają często żurawie. Piękna okolica.